Rajstopy mogą mieć działanie lecznicze. To prawda. Jak to możliwe? Odpowiedzią jest kompresjoterapia, czyli leczenie uciskowe. Choć stosowanie jej w zapobieganiu i leczeniu niewydolności żylnej to żadna nowość, wciąż wiele osób podchodzi do tej metody z dystansem. Dlaczego? Bo wokół niej narosło wiele mitów. Jak wskazują autorzy podręcznika medycznego Internaszczeklika, leczenie uciskowe jest metodą, która może spowolnić rozwój przewlekłej niewydolności żylnej. Stosuje się ją zarówno jako środek zapobiegający tej chorobie, jak i metodę jej leczenia, na każdym etapie. Przypomnijmy, że o przewlekłej chorobie żylnej mówimy wtedy, gdy na skutek uszkodzenia zastawek dochodzi do zwężenia lub niedrożności żył, w efekcie czego rozwija się nadciśnienie w układzie żylnym i pojawia się tak zwany refluks, czyli cofanie się krwi. Powoduje to rozdęcie żył powierzchownych, widoczne jako żylaki. Najważniejsze fakty na temat kompresji. Ucisk może być zdrowy. Ideą leczenia kompresyjnego jest stopniowany ucisk, który różni się od zwykłego ucisku. W założeniach, po założeniu rajstop terapeutycznych, najmocniejszy ucisk powinien występować w okolicy kostki, a następnie stopniowo ku górze być coraz luźniejszy. To wspomaga przepływ krwi w kierunku serca. Często uciskowe produkty wydają nam się zbyt ciasne, jakby były za małe. Niestety tylko tak spełniają swoją rolę, zbyt luźne nie dadzą terapeutycznych efektów. Warto kupować je w sklepie, gdzie sprzedawca pomoże nam dobrać właściwy rozmiar. Produkty kompresyjne można stosować przez cały rok. Ciasne rajstopy latem. Wielu osobom to wydaje się niemożliwe. A jednak obecne na rynku produkty uciskowe zrobione są z przewiewnych, odprowadzających wilgoć materiałów, dzięki czemu można je nosić także wiosną i latem. Kompresjoterapia jest metodą zalecaną przez współczesną medycynę.
Wiele osób uważa, że najskuteczniejszą metodą leczenia niewydolności żylnej jest farmakoterapia. Tymczasem specjaliści zalecają także kompresjoterapię. Noszenie odpowiednich rajstop i opasek uciskowych to również forma zapobiegania powstawaniu żylaków. Jak wybrać odpowiednie rajstopy, pończochy, opaski uciskowe? Wybór odpowiednich produktów kompresyjnych nie jest prosty. Przy zakupie jedną z kluczowych kwestii jest na przykład rozmiar. W tym celu musimy dokonać pomiarów obwodów i długości nóg w wyznaczonych miejscach, między innymi w najwęższym obwodzie nad kostką, najszerszym obwodzie łydki, najwęższym obwodzie pod kolanem, w połowie uda i pięć centymetrów poniżej krocza. Potrzebna nam jest także długość nogi mierzona po wewnętrznej stronie od podłogi do pięciu centymetrów poniżej krocza. Aby uzyskać miarodajny wynik, poprośmy kogoś bliskiego, by zmierzył nas rano tuż po wstaniu z łóżka, kiedy nasze nogi nie są jeszcze zmęczone dniem codziennym. Produkty uciskowe powinny być dobierane do nieobrzękniętej nogi. Warto wiedzieć, że produkty uciskowe mają cztery klasy ucisku. Klasę produktu stosuje się w odpowiednich wskazaniach, na przykład klasę I w profilaktyce, w razie niewielkich żylaków bez obrzęków, także u ciężarnych, ociężałości i męczliwości nóg oraz po operacji żylaków, a ostatnią klasę cztery, w ciężkim zespole pozakrzepowym oraz w razie nieodwracalnych zmian limfatycznych. Mity na temat kompresji. To tylko dla kobiet. Nieprawda. Wyroby kompresyjne przeznaczone są po prostu dla osób, które mają chorobę żylną lub chcą jej uniknąć. Mało tego, istnieją również produkty wręcz dedykowane mężczyznom, które oprócz właściwości zdrowotnych dbają także o męski wygląd. Tylko na żylaki. Rajstopy czy pończochy kompresyjne może nosić każdy, bo w założeniu są przeznaczone nie tylko dla osób z widocznymi żylakami, lecz także do stosowania profilaktycznego, szczególnie gdy prowadzimy siedzący tryb życia, mamy stojącą pracę, dużo chodzimy na szpilkach, a do tego w rodzinie występuje problem żylaków.
Takie rajstopy, nawet jeśli nie mamy żadnych żylaków, należy też zakładać przed podróżą samolotem, pociągiem, autobusem czy samochodem. Trudno je założyć, nie da się ich nosić. Faktycznie wyroby uciskowe zakłada się trudniej niż zwykłe rajstopy. Wynika to ze stopniowania ucisku. Istnieją jednak odpowiednie techniki zakładania, a nawet urządzenia, które mogą w tym pomóc. W profesjonalnym punkcie sprzedaży swoją wiedzą służą sprzedawcy. Zaś noszenie uciskowych rajstop sprawia, że nogi ze skłonnościami do obrzęków przez cały dzień wyglądają tak samo dobrze jak tuż po wstaniu, gdy są wypoczęte. Kiedy nie można stosować kompresjoterapii? Są sytuacje, kiedy pacjent, choć cierpi z powodu przewlekłej niewydolności żylnej, nie może być poddany kompresjoterapii. Dzieje się tak, gdy pacjent ma ostre zapalenie skóry i tkanki podskórnej, może być ono powikłaniem niewydolności żylnej. Ma chorą, sączącą się skórę. Cierpi z powodu niedokrwienia kończyn klasy trzeciej i czwartej Fontainea, co charakteryzuje się odpowiednio bólem w czasie spoczynku, martwicą, owrzodzeniem. Ma zaawansowaną niewydolność serca. Ma tak zwane źle kontrolowane ciśnienie tętnicze. Ma tak zniekształconą kończynę, że trudno jest dobrać odpowiedni produkt, by uzyskać precyzyjny ucisk. Autor Monika Wysocka, Zdrowie, P A P, P L.